Witam Państwa. Jesteśmy na mojej uprawie pszenżyta. Chciałem Wam pokazać, jak ona tutaj wygląda. Jest to działka, na której od 3 lat nie stosuję środków ochrony roślin. No i właśnie będę chciał Wam pokazać po drodze, jak wyglądają działki sąsiadów, gdzie środki ochrony roślin są stosowane. No i właśnie taki będzie tutaj pokazany aspekt do przemyślenia właśnie, czy opłaca się te środki ochrony roślin faktycznie używać i je stosować. Także tak wygląda moja uprawa. Tutaj jest taki kawałek najbardziej zachwaszczony, ale właśnie tutaj po pszenżycie widać, że kłosy są ładne, duże. Trafia się miotła, chabry, ale jak tutaj widać, na tych chabrach jest masa pszczół. Mniej więcej na każdym metrze można by powiedzieć, że są po 3-4 pszczoły, więc one sobie tutaj bardzo fajnie pracują. I już mamy pierwszą korzyść z tego, że mamy po prostu chwasty w polu. Także tak to wygląda. Pójdę na drugą stronę. Tutaj jestem troszeczkę właśnie w zbożu, żeby to pokazać lepiej. No i po drugiej stronie jest podobna sytuacja. Mamy rumianki, trochę maków, trochę chabrów. No i mamy miotłę. Także jak widać, jak słychać, nie wiem, czy to będzie akurat słychać, ale tutaj pszczół, po tej stronie już dużo więcej tych pszczół latają. Nie wiem, czy je będzie na aparacie widać, ale są. Nie będę przeciągał. Idziemy dalej. Tutaj jest, odeszłem kawałeczek, ale dalej jest cały czas widać pszenżyto ładnie. Zachwaszczenie też jest. Tego się nie da ukryć. Nie wiem z jakiego powodu, ale na poprzeczniakach jest dużo więcej chwastów niż w środku łanu. Ale tak nie jest źle. Jak widzicie, kłosy ładne, duże, dobrze wypełnione.
Wydaje mi się, że to, co trzeba, tutaj widać. Czyli mamy pszenżyto, jest trochę chwastów. Przejdziemy dalej. Tu jest ta działeczka. Z jakiegoś powodu z lewej strony są chwasty bardziej rozwinięte. A tutaj z tej strony mamy, tutaj widać perz dość wysoki. Później tu już mamy dużo mniej miotły, już tutaj ta ziemia lepiej sobie z tym radzi. Ale też widać, że są i maki, chabry, rumianek. I po drugiej stronie ta sama sytuacja. Przyjdziemy jeszcze kawałek. Chcę wam po prostu pokazać, jak te uprawy u mnie wyglądają, bo według mnie porównanie ich do właśnie upraw, gdzie opryski są stosowane, to właśnie tutaj trzeba się zastanowić, czy jest sens te środki ochrony roślin stosować, ale to za chwileczkę do tego przejdziemy. Tu jest mój mijak, który był zrobiony. Wiadomo, on się wypełnił. Tutaj ziemia, żeby nie pozostała naga, no to ona się tutaj broniła. Jest masa chabrów, maków. Wolnej przestrzeni do ziemi nie ma, bo jest ładnie wszystko przycienione. Tutaj widać, że z lewej strony na poprzeczniaku jest miotła. Dalej mało co, praktycznie się pojedyncze sztuki trafiają. W oddali, nie wiem, czy to będzie widać, ale pojedyncze chwasty, chabry, maki. Ale to wszystko jest w niedużych ilościach. No i pójdziemy właśnie do sąsiednich pól i pokażę, jak to wygląda dalej. Jesteśmy na uprawie jednego z sąsiednich pól, jednego z sąsiadów. Jest to żyto. Z tego, co tutaj można stwierdzić po jego wzroście, było skrócone. Były właśnie tutaj środki na zwalczanie chwastów używane. Mamy tutaj zniszczonego chabra, ale też jest masa chabrów, które rosną. Jest miotła, nie ma jej dużo, bo żyto sobie z nią fajnie radzi, ale się trafia. Widać, że tutaj jest ponad żyto wystaje. No i właśnie tutaj te chabry w tym życie też są. Także wydaje mi się, jak na to, że tutaj właśnie te środki ochrony roślin są stosowane właśnie do zwalczania chwastów, to plantacja powinna troszeczkę inaczej wyglądać. Pójdziemy dalej. Mamy kolejną uprawę sąsiednią. Jest to pszenżyto, ale jak widać chabry, miotła Tutaj są jakieś inne chwasty jeszcze. Można by wejść dalej w pole, ale nie będę wchodził ze względu, że to nie jest moja uprawa. Nie chciałbym podeptać komuś zbóż. Tak to wygląda po długości. Idziemy dalej. I tutaj mamy uprawę pszenicy. Jak widać wygląda, a bardziej nie wygląda. Mamy miotłę. Masa miotły. Tutaj pszeniczka się trafia z lewej strony, jest pasek, ale dalej właśnie miotła. Nie wiem, czy to będzie widać, ale również tam będzie masa chabrów. Nie widać, ale nie będę wchodził. I tutaj to pole wygląda po prostu całe do końca. Pójdziemy minąłem jakieś 20 metrów, idziemy cały czas tym samym polem. Jak widzicie, miotła ciągnie się cały czas i praktycznie do końca jest miotła. Tu dalej jest miotła. Różnicą jest to, że tutaj już jest tych chabrów mniej, ale też, tak jak widać na środku teraz ekranu, pojedyncze sztuki się trafiają i do końca jest miotła. No i właśnie z racji tego, że wcześniej było żyto, teraz też pokażę żyto. Tutaj jest moja uprawa. Jak widzicie, trochę chwastów się tutaj na początku trafia. Później w życie, no żyto jest tutaj wysokie, dość gęste, dlatego jak widać tutaj pojedyncze miotły się trafiają i parę chwastów. To akurat troszeczkę jest wylegnięty kawałek. To żyto jest dość wysokie. W tym roku urosło. Ogólnie myślę, że ma z 1,60 m. Pojedyncze tutaj, które tak wystają nad, to myślę, że nawet na 1,80 m można by je wyciągnąć. Ale jak widać właśnie tu po tym poprzeczniaku, na poprzeczniaku właśnie masa chwastów jest. Dalej w łanie tak tego nie widać. Tutaj te wiadomo kłosy są dużo wyżej, roślina jest dużo wyższa. W przypadku tam skróconego zboża, no to ono nie zagłuszy już tutaj chwastów. Te chwasty mają jak się rozwijać nad tym zbożem. No a w przypadku właśnie tutaj, co mam uprawę moją bez skracania, no to ona jest praktycznie z góry patrząc czysta. I tu mam jeszcze taki paseczek pszenżyta. Jeszcze właśnie dla przypomnienia, jak wygląda moje pszenżyto.
Więc patrząc tutaj po całości, miotła jest, tego się nie da ukryć, są chabry, kłosy według mnie dość spore, ładne. I jak się spojrzy na całość, widać kłosy, miotła się przebija. I pójdziemy jeszcze obok na uprawę pszenżyta przez inną osobę, właśnie przy zastosowaniu środków ochrony roślin. Jesteśmy na uprawie pszenżyta. Jak widzicie, pszenżyto też widać. Natomiast są miejsca, gdzie go nie ma, bo go zasłoniła miotła. Ale myślę, że już nie będę chodził więcej po uprawach, ponieważ to, co chciałem pokazać, właśnie wam pokazałem. Wiadomo, tutaj na podsumowanie powiem, że to jest oczywiście moje zdanie, ale w moich uprawach jest więcej kwiatów, tego się nie da ukryć, jest więcej chabrów, rumianków, maków, ale no nie powiem, że tutaj też ich nie brakuje, bo są, trafiają się. Natomiast co do miotły, na tych uprawach są dużo, miotła jest dużo bardziej rozwinięta niż na moich uprawach. No wiadomo, ten kawałek był, ale według mnie, patrząc na całość łanu, tej miotły nie ma aż tak dużo jak tutaj, w przypadku tych upraw właśnie z środkami ochrony roślin. No i właśnie tak jak mogę stwierdzić tutaj po 3 latach uprawy przeze mnie, uprawiania tych pól, no to życie biologiczne, które jest w glebie, jak również sama gleba, umie sobie poradzić z nadmierną ilością zachwaszczenia. I nawet tej miotły właśnie nie ma aż tyle, żeby właśnie ugłuszyć ten. Akurat sarnę mieliśmy tutaj. Nie wiem, czy ją będzie widać. Jest. Widoczna. Tutaj sobie w pszenżycie leżała. No ale jest po prostu masa chwastów i według mnie ilość chwastów w stosunku, znaczy na tych polach, gdzie zwalczanie chwastów było zastosowane, jak również na polach u mnie, gdzie środków ochrony roślin nie stosuję. Moim zdaniem jest bardzo podobna ilość. Akurat jest jeszcze moja kukurydza po drodze. Jest podobna ilość tych chwastów, więc no trzeba się tutaj zastanowić, czy jest sens po prostu pryskać te rośliny, czy nie lepiej sobie w tym czasie posiedzieć w domu z rodziną, zająć się czymś innym Środki ochrony roślin, no wiadomo, one nam ułatwiają niektóre rzeczy. Akurat tutaj na przykładzie tej kukurydzy nie da się ukryć, bo tutaj ją pryskałem. Masa chwastów, masa perzu tutaj była, więc to jest jedyne pole, na którym zastosowałem w tym roku środek chemiczny. Więc na 23 hektarach gruntów ornych, które ja uprawiam, no to tylko na 2,5 hektarach jest wykonany zabieg właśnie tutaj chemiczny. Reszta zbóż w ogóle nie była pryskana. Nawozów też tam nieduża ilość poszła, bo też nawet nie na całość, bo mam 4 hektary, gdzie w ogóle nawozy sztuczne nie były wysiane. Natomiast nareszcie było wykonanych rozrzut saletrzaku w ilości 150 kg, więc tego saletrzaku też nie ma dużo, raczej azotu, jeżeli chodzi o czysty skład. Jest to ilość, która pozwoliła roślinom się wzmocnić, a nie powoduje zniszczenia systemu właśnie tutaj między bakteriami, grzybami a rośliną. Bo jeżeli składników w ziemi nie ma, roślina jest zmuszona do współpracy z bakteriami, grzybami, do tego, aby wymieniać między sobą składniki pokarmowe. No i jedno i drugie ma z tego korzyść. A jeżeli właśnie stosujemy duże ilości nawozów, do tego stosujemy środki ochrony roślin, życie biologiczne w postaci grzybów i bakterii to są bardzo delikatne organizmy, no to te bakterie są i grzyby niszczone. Wtedy właśnie musi pójść duża ilość środków grzybowych, środków właśnie tutaj dolistnych nawozów, żeby jeszcze wzmocnić te rośliny, żeby one lepiej wyglądały. No i to jest, można powiedzieć, taki zastrzyk dla rośliny. No i też jak dostaje nawóz sztuczny pod korzeń, no to ona wtedy nie musi współpracować z innymi roślinami, no bo po co? Jak ma na gotowo. Nie musi współpracować, no bo nie jest w żaden sposób tutaj uzależniona od innych bakterii czy grzybów. Natomiast właśnie tutaj, jeżeli tych brakuje właśnie, tak jak w moich uprawach brakuje nawozów sztucznych gotowych do pobrania przez roślinę, ona jest zmuszona do współpracy właśnie z bakteriami, grzybami, do tego, aby właśnie tutaj te bakterie i grzyby współpracowały z nią. No ona wiadomo musi się jakoś odwdzięczyć, dostarczając im też odpowiednie składniki dla innych organizmów. To jest taka wymiana, wiadomo, nic nie ma za darmo, a w przyrodzie to jest bardzo dobrze pokazane. Tu akurat idąc po drodze, dziki nas tu odwiedziły.
Z 3 tygodnie temu, może nawet troszeczkę dalej, ale są. No i korzystając z tego, że jestem na polu kukurydzy, to za chwileczkę też nagram drugi filmik. Ten i tak już jest za długi, 15 minut to wystarczy. Więc ja się pożegnam. Do następnego razu. Pozdrawiam.